Cześć, witajcie na kanale Fachowiec TV. W tym odcinku Fachowiec znów zostanie youtuberem. Kolejny odcinek cyklu Jak zostać youtuberem według Fachowca TV. Mamy już nasz kanał na YouTubie. Myślę, że mamy już nagrany jakiś film, bo fachowiec pokazywał, żeby nagrywać własnym telefonem. Także dzisiaj musimy przejść do montażu. No i mówię tutaj o prawdziwym montażu, a nie o aplikacjach w telefonie, gdzie robimy to według jakiegoś szablonu, jakiegoś schematu. Tutaj ten montaż to jest dużo większa ingerencja w film, czyli robimy z dwóch jeden, coś wycinamy, coś przycinamy, robimy jakieś przejścia, tu musimy zgłośnić, tutaj ściszyć, tu musimy podłożyć muzykę, tu musimy dodać jakiś opis i tak dalej, i tak dalej. Wiele osób boi się właśnie tego etapu, że te filmy trzeba montować, ale nie jest to wcale takie trudne. Ja zawsze polecam zacząć od programu OpenShot. Linki będą w opisie z poradnika z tego właśnie programu, no bo to były jedne z pierwszych filmów, jakie fachowiec wstawił w ogóle na kanał. Jest to program po polsku, no i tam najszybciej idzie złapać te zasady mniej więcej, jak to działa, bo generalnie większość tych programów działa w ten sam sposób. A co do wyboru samego programu, no to też wstawię link w opisie do odcinka, gdzie fachowiec pokazywał kilka darmowych programów do montowania filmów. I od razu mówię, że trzeba się tego nie bać, bo nie jest to wcale skomplikowane. Plan na dzisiejszy odcinek jest taki, że pokażę Wam, jak ja to robię mniej więcej na przykładzie programu, z którym ja obecnie pracuję, czyli to jest Hitfilm. Tam Wam pokażę, jak wykonać taką podstawową obróbkę na szybko. Także działam. Od czego zaczynamy, Macieju? No oczywiście z naszego telefonu musimy nasze filmy przegrać przy użyciu kabla USB do komputera. To jest chyba oczywiste. Fachowiec utworzył sobie tutaj katalog dla testów. Tutaj wgrał sobie te dwa pliki, dwa nagrania, dwa moje filmy. Jakieś basenowe, <laughs> nieistotne. Odpalamy program Hitfilm, bo fachowiec na nim pracuje. Klikamy nowy, bo tworzymy nowy film. Tutaj fachowiec wybiera Full HD 30 klatek, no bo w takiej rozdzielczości i w takim klatkarzu fachowiec nagrywa. No więc to mu pasuje. O rozdzielczości już było. Także mam nadzieję, że tutaj to jest oczywiste.
What the fuck was that?
Klikamy OK. Czekamy chwilę. No i tak wygląda program Hitfilm. Zresztą tak wygląda większość programów do montowania filmów. Mniej więcej te okna są takie same. Zacznijmy od wgrania tutaj tych dwóch filmów, które przegraliśmy z telefonu do tego programu. Szukamy oczywiście tego katalogu. Fachowiec już tutaj ma.
Dla testów zaznaczamy obydwa filmy, klikamy otwórz i tutaj mamy już nasze filmy, które chcemy przetworzyć, stworzyć jeden film na kanał Fachowiec TV.
What the fuck?
Żartuję oczywiście. Tutaj w tym okienku mamy podgląd tych plików, które sobie wgraliśmy do programu. Fachowiec ma tutaj wyłączony dźwięk, no bo dźwięk wyłączył, tworzyłby się podgłos. W każdym razie tutaj ten dźwięk będzie widać, także tym nie ma się co przejmować. I tutaj ten film sobie możemy puścić. Tyle. Najważniejszym oknem jest tutaj to okno, bo to jest okno, nasz obszar roboczy. Tutaj mamy ścieżkę czasu w minutach. Tutaj będzie nasza ścieżka wideo, czy ścieżka audio. Więc przerzucamy ten główny film na ten nasz obszar roboczy. I tak to wygląda. Gdy sobie na niego klikniemy, tu mamy właściwości tej ścieżki wideo, skala, położenie, jasność i tak dalej. To możemy tutaj zmienić, dołożyć kontrast i tak dalej, ale tym nie będziemy się zajmować. Załóżmy, że nasze filmy fajnie wyglądają, jesteśmy zadowoleni z efektu. Klikając tutaj mamy poziom głośności. No gdy tutaj dodamy jakąś cyfrę, załóżmy 5, no to o 5 dB ten głos będzie wyższy, natomiast jak zrobimy minus 5, no to przyciszymy ten obszar i tak dalej. Zostawmy to tak jak było. Tutaj mamy podgląd tego naszego obszaru, czyli tego, na czym pracujemy. Czyli jak cokolwiek tutaj zmienimy, no to tu będzie się pokazywało ten efekt, jak to będzie wyglądało, gdy już wyeksportujemy ten film, czyli nasz produkt finalny. Tutaj oczywiście możemy sobie puścić, w tym momencie nic nie zrobiliśmy, więc tak jak ten film wyglądał, tak wygląda w tej chwili. Ale załóżmy, że chcemy ten film, tą wstawkę z odczytem temperatury wstawić sobie powiedzmy w drugiej minucie. No to ustawiamy sobie tutaj, bierzemy sobie żyletkę, musimy go przeciąć. Film jest przecięty. Bierzemy podstawowe narzędzie, odsuwamy. Bierzemy film, który chcemy wstawić w środek. Tego przesuwamy z powrotem. I już mamy wstawione w środek tą naszą wstawkę. Jak to będzie wyglądało? No zobaczcie sami. Tutaj jest ten nasz film, fachowiec coś tam gada. Załóżmy, że w tym miejscu chcę pokazać tą temperaturę, czy ten drugi film. I przeskakuje nam na film, Wstawiony w środek. Jak się ten film skończy, no to przeskoczy nam z powrotem do tego filmu głównego. Jak sami zauważyliście, no to przejście jest tylko przeskokiem obrazu. No i do tego, żeby to tak nie wyglądało, służą nam efekty. Tych efektów jest mnóstwo, każdy program posiada ich mnóstwo. Tutaj część jest płatna, w sensie jest to darmowa wersja, więc żeby mieć więcej jeszcze tych efektów, no można sobie upgrade'ować to oczywiście, no ale mi to w zupełności wystarczy, to co mamy tutaj dostępne za darmo. No szukajmy sobie przejść. Tutaj mamy, fachowiec używa najczęściej tego. Musimy zmienić sobie tutaj skalę, czyli po prostu przybliżyć ten widok. Oczywiście film nam się nie wydłuża ani nic takiego, tylko przybliżamy sobie, żeby lepiej było widać, gdzie go wstawić. Fachowiec używa tego efektu, czyli na połączeniu tych dwóch filmów wstawia ten efekt. Tutaj dalej na końcu wstawmy sobie inny efekt, jakiś zegarowy. I zobaczcie, jak to teraz będzie wyglądało. Tu są inne efekty, zoomy i nie zoomy, cudawianki, ale każdy program ma tego mnóstwo. Zobaczcie. No i tym razem nie było to przeskoku, tylko taka zamknięta karta, tak jak używa to najczęściej fachowiec w swoich filmach. Natomiast na zakończeniu zobaczmy, jak wygląda drugie przejście. No, coś na kształt zegara i tyle. Więc tak będzie wyglądał nasz efekt końcowy z tymi przejściami. Oczywiście mając więcej filmów, tutaj możemy sobie je dołożyć, robić kolejne przejścia. Jeżeli chcemy wyciąć jakiś fragment, no to używamy po prostu tej żyletki. W tym miejscu przecinamy, w tym. Ten fragment chcemy usunąć, zaznaczamy go, klikamy przycisk Del na klawiaturze, no i ten fragment został wycięty. To musimy z powrotem połączyć. Możemy użyć przejść, nie musimy. Co kto lubi, jaki chce efekt mieć końcowy. I tak dalej, i tak dalej. Tutaj używamy tylko jednej ścieżki wideo, jednej audio, ale oczywiście możemy to zmienić. Tutaj klikając prawym przyciskiem myszy dodamy sobie kolejną ścieżkę audio. Tutaj możemy zrobić sobie jakąś muzyczkę w tle, czyli musimy poszukać jakiegoś pliku MP3. Na podglądzie widzimy, że jest to MP3, no bo nie ma obrazu. Wrzucamy sobie go tutaj. Oczywiście musimy go odpowiednio wyciszyć, zróbmy minus 20, no bo zagłuszałaby ta muzyka to, co mówi fachowiec. Minus 20, minus 25 to jest mniej więcej taką, powiedzmy, muzyka w tle. Nie będę tutaj puszczał, bo będzie tworzył się pogłos.
No i to w zasadzie tyle z podstawowej obróbki. Załóżmy, że nasz film ma wyglądać w ten sposób, więc pozostało nam go wyeksportować. Czyli program ma nam z tego wszystkiego, z tych fragmentów, z tej sieczki, że tak powiem, stworzyć jeden plik MP4, który wrzucimy do YouTube'a. No więc klikamy sobie tutaj eksport. Zaznaczamy, gdzie nam ma to wyeksportować. Wrzucimy to w ten sam katalog, zrobimy nazwę film testowy. Zapisz, continue. No i tu widzimy, że ten film nam się, to się fachowo nazywa, renderuje. No czyli łączy te wszystkie elementy, tworząc jeden plik MP4. To potrwa jakiś czas. Tutaj pokazuje mi, że będzie to 3 minuty, aczkolwiek to zależy od waszego sprzętu. Spotykamy się za chwilę. Minęło kilka minut. Program powiadomił nas, że skończył przetwarzanie. Także zobaczmy, czy mamy już gotowy film. Film testowy. Odpalmy, zobaczymy, czy są te przejścia. Tutaj był sobie... O, i gdzieś tutaj miało pojawić się przejście. Zobaczmy. Jak widzieliście, działa. Gdzieś dalej było to przejście zegarowe. Też działa. Tutaj był po prostu dołożony film. Kolejny na koniec bez żadnego przejścia. I tak też jest. Także nasz film gotowy do wstawienia na YouTube. Śmiało można powiedzieć, robota wykonana. Jak widzieliście, montowanie filmów nie jest wcale takie trudne. Oczywiście fachowiec pokazał tutaj tylko te podstawy, coś wyciąć, coś przyciąć, coś dołożyć, coś wyrzucić, zgłośnić, ściszyć i to tyle. Po bardziej szczegółowe informacje, no to zapraszam do tych odcinków z OpenShota, bo tam są aż 3 odcinki. Jest też odcinek, gdzie fachowiec montuje w Hitfilmie, tylko w starszej wersji. Też można sobie obejrzeć. Oczywiście sam film, jego specyfika, no to będzie zależeć tylko od Was, od specyfiki Waszego kanału, od tego, jak chcecie, żeby ten film wyglądał. No więc te dodatkowe efekty, no to już znajdziecie sami. Wiecie, że fachowiec stosuje na przykład green screeny, stosuje mnóstwo wstawek dźwiękowych, z których większość Was bardzo nie lubi.
Ale taka jest specyfika moich filmów. Wy stworzycie pewnie swoją. W kolejnym odcinku wrzucimy sobie ten film do YouTube'a, zobaczymy, co tam możemy z nim zrobić. A na dzisiaj tyle. Jak zawsze będę wdzięczny za lajka, subskrypcję. Trzymajcie się. Cześć!